Zaczniemy od króciutkiego <clears throat> wersetu z listu do Rzymian, 8 rozdział, 5 werset. Bo ci, którzy żyją według ciała, myślą o tym, co cielesne. Ci zaś, którzy żyją według ducha, o tym, co duchowe. <clears throat> Kochani przyjaciele, apostoł Paweł, pisząc ten werset, pisząc w ogóle cały list do Rzymian, prowadzi nas do miejsca, w którym chce nam uświadomić, że Boży człowiek, człowiek, który uwierzył Jezusowi Chrystusowi, to niezwykła istota. To ktoś, kto przestał żyć tym życiem, które miało dla niego znaczenie jeszcze wczoraj. I tak ludzie cieleśni, ludzie, którzy odpowiedzieli na wezwanie Chrystusa, ale jeszcze nie nauczyli się bliskości Chrystusa, któregoś dnia zaczynają rozumieć, że w ich życiu czegoś brakuje. Brakuje im szczególnego namaszczenia. Brakuje im szczególnej obecności Bożego Ducha. To pragnienie wzbudza w nich Duch Święty. I tak mówi Paweł, mamy do czynienia z dwoma rodzajami ludzi. Człowiek duchowy i człowiek cielesny. <clears throat> Ten pierwszy człowiek, ten, który żyje według ciała, ten, mówi Paweł, myśli o tym, co związane z ciałem, co dogadza ciału. Wielu chrześcijan dzisiaj tak żyje. Dogadzają swojemu ciału. Szukają wygody, szukają spełnienia swoich pragnień, szukają zajęć, które w jakikolwiek sposób sprawią, że będą czuli się lepiej, będą czuli się dowartościowani, będą czuli się ważni, spełnieni. Ale to jest oszustwo, ponieważ nie są szczęśliwi. Nigdy nie będą szczęśliwi. Dlatego, że ten moment swojego nawrócenia nie przeznaczyli na pełne pragnienie dojście do duchowego życia, Ale ten moment swojego życia, nowego życia przeznaczyli do tego, aby zbudować tam sobie mieszkanie. Nie chcę zajmować się ludźmi cielesnymi. Jest mi ich żal, ale przede wszystkim ci ludzie mają otwarte drzwi, mogą w każdej chwili wejść w rzeczywistość bliskości Chrystusowej i rozpocząć nowe życie. Cudowne życie. Człowiek duchowy. Jakże wspaniale to Bóg zaplanował. To zupełnie inna osoba. To ktoś, którego znamy z imienia i z nazwiska, znamy ze starego życia, znamy nawet z tego, że któregoś dnia się nawrócił. Ale w niczym nie przypomina tamtego człowieka. Ma inne pragnienia. Nie obnosi się z tymi pragnieniami, ale nimi żyje na co dzień. Nikogo nie oskarża. Ma nieustannie radość i uśmiech na twarzy. Ma nieustanne pragnienie, żeby dzielić się z ludźmi swoją radością, swoją wolnością, swoją świętością. Kocha, autentycznie kocha Chrystusa. Niczego więcej nie potrzebuje, jak przebywać z Nim. Jego największą radością jest być z braćmi i siostrami, z nimi przebywać. Jego największą radością jest całą rodzinę przyprowadzić do Kościoła Bożego. Jego największą radością jest widzieć, jak jego dzieci dożywają zbawienia w Jezusie Chrystusie. Jego największą radością jest miłość i bliskość swojego Zbawiciela. Tak, są tacy ludzie. Są tacy ludzie zakochani w Chrystusie, żyjący dla Chrystusa, oddani Chrystusowi, szukający Go nieustannie każdego dnia, którzy poświęcili Mu całe swoje życie. Z uśmiechem patrzą na tych, którzy ich opluwają. Miłością odpowiadają na nienawiść. Dobrocią na niechęć nawet tych ludzi w ich kościele, którzy tego nie rozumieją. Którzy boją się, że mają do czynienia z jakimiś fanatykami, szaleńcami.
Boże, dziękuję Ci za takich szaleńców. Dziękuję Ci za ludzi, którzy rozmiłowani są w Tobie. Apostoł Paweł wiedział, co pisze. Sam był człowiekiem pełnym miłości do Chrystusa. Sam o sobie powiedział, wszystko uznaję za śmiecie, za gnój, aby tylko poznać Chrystusa, aby tylko być w Chrystusie, aby tylko doznać mocy Jego zmartwychwstania. Drodzy bracia i siostry, my mamy doznawać mocy zmartwychwstania. Mamy doznawać mocy, która wyrwała Chrystusa z grobu, która wyrzuciła kamień. Nic nie było w stanie zatrzymać Chrystusa wychodzącego z grobu. Nic nie jest w stanie zatrzymać nas, ludzi głęboko wierzących, w naszej drodze, w naszej miłości, w naszej radości z Chrystusa. Nic. Życzę Ci, żebyś tak poznał, żebyś tak poznała Chrystusa, aby nic już się nie liczyło. Nie bądź człowiekiem ciała. Stań się człowiekiem ducha. Żyj według Ducha Świętego. On jest nam dany, aby nas prowadzić. On jest nam dany, aby nas pocieszać. On jest nam dany, aby nas wzmacniać. On jest nam dany, aby nas obdarowywać. On jest nam dany, aby nas wprowadzać we wszelką prawdę. Ta lista wspaniałości, które mamy od Ducha Świętego, nigdy się nie kończy, bo Bóg jest nieskończony i życie z Bogiem nigdy się nie kończy. Niech Cię Bóg błogosławi. Czy otwierasz oczy, czy zamykasz oczy, niech Cię Bóg błogosławi. Niech w Jezusie Chrystusie jest Twoja miłość i radość. Drogi bracie, droga siostro, kochaj Chrystusa i odbieraj obficie Jego miłość. Amen.